Siema, z tej strony Kabiski. Witam was w kolejnym odcinku z Farminga. Yy, oto singla z w serii M P M Map. Nie wiem, czego ją tak nazwałem, nieważne. No i dzisiaj sobie lecimy dalej z kukurydzą, tak jak w tamtym odcinku kończyliśmy odcinek i zaczęliśmy kukurydzę kosić. Tak w tym odcinku będziemy sobie cały odcinek raczej kosić, chyba że napełnimy wszystkie przyczepy, to yy, pojedziemy je wywieźć. No więc tak. Mm, tutaj jest ta rzeczka. Tu już jesteśmy, jesteśmy no pół drogi, można powiedzieć, od pola prawie. Prawie. No prawie. Jo. Mm. A jeszcze nie nasze pole z kukurydzą. Wyłączę sobie chudy. Tu sobie lecimy. Już prawie, że jesteśmy w domciu. Tutaj zaraz w prawo. Trzeba trochę większy najlepiej zakręt zrobić, bo to trochę mamy ten metrów za sobą. Tu sobie, a to jednak, a myślałem, że to jest psenika, a jednak mam trochę problem. Ale po... No wtedy przyjechałem, było dobrze, a teraz nie przyjadę. Jak zwykle na odcinku. No nie, to jest niemożliwe. Samochód. Przejeżdżaj. A jadę sobie naokoło. Mam nadzieję, że tu jest gdzieś wjazd. Jakiś wjazd jest na wszelki wypadek. No, jeden po tej stronie postawię. Ale to tutaj o gdzieś powiedzmy. Na razie się pasowałoby. Wystawimy sobie rurę. Już. Wysypiemy się. Czekajcie, muszę sobie pyku. Trzeba to jakoś ładnie rozsypać, tak w miarę. Za dużo rurka.
A już jak my sobie te pole przetniemy. No to jeszcze te kółko zrobimy, od której ja mniej więcej nagrywam. dwadzieścia pięć. To jest była. A zrobię wam do czterdzieści po tutaj. O, muzyka mi się włączyła przez przypadek. Do czterdzieści po wam zrobię, będzie gitara się ma. Czego nie bierze ten header tak? Powinien brać. No nie. Ciut, moim zdaniem to jest może i przyduże pole na moje masynki. Ile ten header ma? Ile on ma szerokości? dziewięć metrów. Ten ma dziewięć, ten ma też dziewięć. A tutaj dwanaście. Da się mu kolor zmienić? Da się. A żółty. pięćdziesiąt dwa tysiące. Znowu miałem kasę odjąć, no. Ja nie mogę. Trzy. Dobra, o to mi chodziło. Kurwa mać. Aj, aj, aj. Albo za dużo biorę, albo za mało. Jak ja to robię, to, to, to ja nie wiem, no. Jestem ciekawy, o który Barosek wróci. Teraz się tak planuję zrobić, że ten nagram, jeden sobie wyrenderuję, później następny nagram, póki Baroska nie będzie i znowu wyrenderuję. Będę renderował ile się da. To mi chwilę zejdzie z tym.
No, podejrzewam, że zapełnię te zestawy na tym polu jak nic. Na stówkę. Ogólnie to już nagrałem odcinek yy, z C S A, ale niestety coś mi się z dźwiękiem powaliło i w ogóle nie było, nie ma dźwię-, nie było dźwięku. Taki odcinek też nudny, bo ja tam lamiłem w tego C S A, półtora gdzieś miesiąca nie grałem, no to wiecie jak to jest. Skill przepadł. Dobra, sobie tak jadę. I sobie przetnę tam, pojadę sobie do końca. I będę już miał wyrównane. Tak w miarę, w miarę. Zostanie mi później taki tylko kwadrat. To sobie na razie wykoszę. A ten taki klinek między słupami. O, te słupy to będą mi tu przeszkadzać. Zawsze. Dobra, pyku. Lecimy. Dopiero odcinek gdzieś tak z siedem, myślę, minut trwa. Ciężko mi powiedzieć. Bo dopiero na pole zjechałem się dowiedziałem. Ja to przecież... O, jak robię. Dobra. Po cięciu. Takim lekkim, bo wyszłem na pulpit. Jakbym dzisiaj jeszcze tak ze trzy odcinki nagrał z tej serii, to bym był tak szczęśliwy. Jutro bym sobie dograł wszystkie odcinki i było dobrze, bardzo dobrze.
Z dwa na noc sobie wezmę, żeby mi się wstawiały. No, Z dwa będzie dobrze, myślę. Albo nawet Z trzy wezmę. Nie no, myślę, że Z dwa wystarczy. Nie ma co, nie ma co przesadzać. Bo jeszcze byśmy może z-, musimy z rana jutro chyba nagrać coś. Myślałem, że światła w nim nie działają. Ale jednak działają. Powiecie, że za mało w kabinie jeżdżę, ale powiem wam, że mi się wygodnie, tej, wygodniej tak jeździ z, z tego stworu. Chyba że ja taką muszę. Zaświetlam, bo tu pod tym, tym to taki cień jest. Jakiś. Taki. Jeszcze raz, kurna mać. Nie, ja teraz... Ale kukurydzę myślę, że też będę przynajmniej z jedno pole siał. Bo kukurydza moim zdaniem taka w miarę fajna jest. A na pewno dużo się z niej bierze. Duży plon jest, moim zdaniem. Taki w miarę spoko, spoko. Dobra, tu jakoś na razie tak obkosimy. Jestem ciekawy, jak kombajn wygląda, bo nigdy nie widziałem takiego kombajna, co ma z przodu podwójne koła i z tyłu. Jestem bardzo ciekawy, jak on wygląda. Ale myślę, że jaki na następny sezon, może nie następny, ale na następny rok, za dwa sezony, myślę, że jakieś pole wezmę, na przykład jakąś jedenastkę albo coś. No to to by było dobre, moim zdaniem. Mamy ciut, ciut przymało tych pól. Co trzy pola.
A na takie maszyny to wjechał, trzy minuty i zrobił. Która jest? ósma trzydzieści. Tutaj miałem odcinek na do czterdzieści pięć, do piętnaście. No to jeszcze jeden odcinek koszenia będzie moim zdaniem. I nie wiem, czy wykoszę w następny odcinek. Ale już powinno być, jak tak to powinno mało zostać. To w miarę szybko się kosi. Ale tak dziwnie, jak taki długi kombajn jest. Trzeba na czuja sypać. Dobra, składamy rurę i byśmy się tu jakoś może przecięli, myślę. Tak o? Tak o, może przecięli. No. Wiedziemy tak, żeby rządki popadać. O. Teraz idea, ideal. Jeszcze w jeden odcinek powinniśmy to skosić, moim zdaniem. Już jest godzina trzydzieści dwa. Oj. Pyk, pyk. O to mi chodziło. To jest bardzo mo-, dobry moment. Widzę, widzę, że na koszenie kukurydzy na ziarko. Bo jest taka uff, cała żółta.
Ale co tam jest? Tu błoto jest. Ja chcę te pole. Tak, tu jest takie duże błoto. Ja chcę te pole, mamusiu. Tak, tu jest błoto jak nic. Takie duże. Jeszcze sobie sprawdzę poza odcinkiem, jak będę miał chwilę czasu. Gdzieś może w czwartek, bo ja to nagrywam w sobotę wieczorem. Jakbyście chcieli wiedzieć, a odcinek będzie chyba, chyba w poniedziałek. To chyba będzie czwartek. No to ja od czwartku trzynastego, chyba czwartek to jest trzynasty, wyjeżdżam i do soboty, cały tydzień mnie następny nie będzie. Do soboty chyba dwudziestego drugiego też mnie nie będzie. No, czyli spory czas można powiedzieć, że mnie nie będzie. Gdzie tu jest godzina? Ja chciałem godzinę. A. Kurna. Znowu cięcie. Nie chcąc mi się wyszło. To. Trzy. Kurna. Cztery. Kurna. Nie ogarniam. Nie ogarniam tego. Dobra, włączę sobie tak to.
O czterdzieści. No czterdzieści mieliśmy, czy czterdzieści pięć? Do czterdzieści. Jeszcze cztery minuty. A na telefonie chyba miałem czterdzieści, dwadzieścia pięć. No, by się w miarę zgadzało, my, myślę. Tak prawie, prawie. Niestety live'a dwanaście H nie było. Myślę, że nie było, bo nie mamy sił. A musimy jeszcze około dwunastu odcinków nagrać, coś takiego. dwanaście, zaraz, zaraz. Tu mamy cztery, tu około dziesięć odcinków jeszcze musimy nagrać, więc trochę przypał mamy. Musimy dzisiaj i jutro to nagrać, dziesięć, dziesięć dziś odcinków. Ja muszę jeszcze z, z singla ogólnie z czegoś nagrać. Swoich samych muszę nagrać yy, sześć. Bez tego to jest sześć. Ale myślę, że raczej może jakieś mody jeszcze nagram. Tak mi się wydaje. Bo dziwnych modów nie będę nagrywał, bo to za dużo osób ma. A jakąś prezentację modów? Mógłbym, mógłbym. Pobrać jakieś fajne modziki. Tylko już chyba nie mam mod content, bo jest, nie jestem w temacie. Ale, ale mogę coś takiego fajnego zrobić. Jakiś z Baroskiem? Coś może się ogarnijmy. Ogarniemy. Coś, coś. Dobra, jadę się już wypróżnię. A jednak dwa zestawy. Myślałem, że to trochę więcej tej kukurydzy sypie. Tak, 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 ciut, ciut, ciut mało.
Ale na jeden zestaw? Tamta przyczepa wątpię. Nie, na pewno na jeden zestaw. Ta czy ta byśmy się, bym się nie wyrobił. Ile tu jest już? czterdzieści procent. Nie wyrobiłbym się. A tam zaraz... Gdzie ten Johnny jest? Tutaj. trzydzieści pięć na jeden zbiór. Nie wyrobiłbym się. Dobra. Więc ja wam dziękuję za odcinek. Tylko sobie jeszcze screena zrobię na miniaturkę. Więc ja wam dziękuję za odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, koment... Powtarzam się. Kliknijcie czerwony guziczek, subskrybuj i obok niego dzwoneczek, kliknijcie, zaznaczcie takie coś, do zaznaczcie takie coś i kliknijcie zapisz i będziecie otrzymywali wszystkie powiadomienia o filmach czy live'ach. No, a teraz będzie live, codziennie, postaram się, żeby był codziennie film na mój wyjazd, więc ja wam dziękuję za oglądanie, to co już wcześniej mówiłem, więc do kolejnego. Widzimy się nie, na przykład jutro, można powiedzieć, z Multika chyba. Więc do kolejnego, trzymajcie się, cześć!